Witam Państwa serdecznie. Chciałem pokazać samochód Chrysler Pacifica z dwa tysiące osiemnastego roku. Jest to nowy model e, poprzednika Town and Country, które były produkowane do dwa tysiące szesnastego roku. Pacifica wyszła w siedemnastym roku. Także jest to nowy model i tak wkrótce pokażę Państwu tutaj, jak on wygląda dookoła. Eee, ogólnie gabaryty są bardzo podobne do tamtego. Wydaje się wizualnie może mniejszy, lecz, lecz mniejszy pewnie nie jest w środku, bo bardzo podobnie to wszystko wygląda. No i co? I tutaj silnik, silnik jest ten trzy sześć, dwieście dziewięćdziesiąt siedem koni ma. Bardzo fajna jednostka, bardzo fajnie to, to pracuje z nim. Pokażę Państwu go tutaj też w środeczku, bo są zmiany. Eee, zupełnie inaczej wygląda niż poprzednik. Duża nawigacja, duży wyświetlacz. Zegary są e, inne, fotele są, fotele są też inaczej wyprofilowane. E, gatunkowo też uważam, że są lepsze. E, lepszej jakości, w ogóle i plastiki, i, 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 te, i te skóry. No co, otwiera się automatycznie. Można sobie automatyczne otwieranie drzwi. E, fotele się składają tak jak i w poprzedniku do środka. No tutaj ma dodatkowo jakieś tam na U S B. Inny jest tutaj też, zmiana jest w tym, że jest inny D V D, jest takie małe, nie ma tego dużego tunelu. No, sterowanie klimatyzacją z tyłu, klimatyzacja też trzystrefowa. E, te fotele tylne oczywiście, zaraz Państwu pokażę, są do góry trzy miejsca, siedmioosobowe auto, także tam trzy miejsca. No i co? I tutaj klapa, klapa jak najbardziej też automa-, automatyczna. Można z pilota sobie otwierać, można sobie ręcznie otwierać. Także, także foteliki też ładnie sobie, ładnie sobie składamy i robimy, i robimy sobie siedem miejsc, więc identycznie jak, jak w poprzednikach. Zostaje dość duży tutaj jeszcze kufer, bagażnik, schowki, roletki. Ma wszędzie rolety na, na szyby do zasłaniania. Zaraz, zaraz to pokażemy. Też ładnie to się wszystko prezentuje.
O, można sobie, można sobie pozasłaniać od, od słońca jedne, drugie drzwi. No i to, i to by było mniej więcej tutaj, tutaj tyle. No wiadomo, sterowanie elektryczne, fotele przednie. No co, dużo schowków, dużo miejsca i tej takiej tutaj przestrzeni dla, na, dla nas, dla pasażerów. Myślę, że się przejedziemy, to zobaczy, zobaczymy, jak on, jak on jeździ. Pozamykamy. I mam tutaj, mam tutaj, mam tutaj kierowcę zaufanego, to się przejedziemy. Chodź, Piotrek, przejdziemy się. No i tak, no i coś tutaj o tym wam mogę powiedzieć jeszcze o tym, że kluczyka nie ma, system start stop, skrzynia nie ma wajchy, jest fajna gałeczka, mała tylko.
Spraw zagranicznych rozmawiała
Parking wsteczny, luz, drive, L K, sportowa jazda. Tu jest tej skrzyni, jeszcze jest to skrzynia dziewięciostopniowa. Eee, nie jak w poprzedniku, tam była już siódemka, ale tu jest dziewięć. Więc bardzo fajnie współpracuje z tym samochodem. Kamerka cofania, czujniki cofania. Niektóre wersje mają jeszcze kamerki wokół boki samochodu. To akurat nie ma. No i co, cichutko. O, bardzo szybko ciepło się robi. Menu po polsku. Światła też nie mówiłem wcześniej, światła też są już e, przerobione na Europę. Także tu jeszcze o, podłączymy. Podłączymy nawigacja. Bardzo dobrze ten system współpracuje z telefonami iPhone, bo są do tego przystosowane. No i co? I no, wyświetlacz, wyświetlacz duży, przestronny. Silnik bardzo cichy, skrzynia, ten, e, kierownica elektryczna też bardzo, bardzo cichutko, nic nie, nic nie słychać, żeby coś tam, ani pompy, ani... No i tu pojedziemy, przejedziemy się. Bramę zamknąć. No i, no i jedziemy, no i co, no.
Cichutko. Cichutko, cieplutko.
Co tutaj więcej z wyposażenia?
Fotele bardzo wygodne.
Ładny wyjść, start, stop.
No to ten start stop.
Gaśnione światło.
O, muszę zapiąć. Masz na chwilę telefon, pokaż.
Tutaj tak samo tempomat. Yy, światła automatyczne, dzienne. Yy, zaraz pokażemy też menu. Tutaj mamy wszelkie informacje, czujniki ciśnienia w oponach, yy, temperatura płynu chłodniczego, temperatura oleju, ciśnienie oleju,
No, wszystkie opcje, które tam potrzebne.
czas do wymiany oleju. No i co, tutaj tak samo radio, jak sparujemy sobie z telefonem, to mamy zestaw głośno mówiący, możliwość rozmawiania. Yy, tak samo tutaj możemy sobie puszczać muzykę z telefonu. <clears throat> Mapy Google Maps, yy, wiadomo, z telefonu to z internetem jest połączone.
No i radyjko, tak? Radyjko też.
Radio też już jest tutaj ustawione u nas na fale europejskie, odbiera wszystkie stacje bez problemu. Yy, jeździ się bardzo przyjemnie.
No fajnie, cichusieńki.
Silnik jest również, silnik jest dynamiczny, skrzynia pracuje bardzo ładnie.
Biegi nie słychać, kiedy zmienia. Także.
Yy, mamy tutaj jeszcze w lusterkach yy, czujniki ma- martwego pola. Jak jedzie samochód i go nie widzimy, to trójkąt zapala się na żółto.
No lusterka też bardzo duże. Bardzo fajnie widać z tyłu. No super samochodzik. Cichutki. Ogólnie, ogólnie bardzo fajne auto. Naprawdę bardzo przyjemnie się tym jeździ. Wygodne, duże. Uniwersalne. No cóż więcej. Dziękujemy bardzo i pozdrawiamy.